Hejo, tutaj MrRabbann i to jest drugi, pełnoprawny już odcinek mojej serii. Tak, serii. No. Serii Wiejskie Życie w Minecraft. No. No i może tak trochę jeszcze powiedziałbym tak. Ponieważ ta seria nazywa się Wiejskie Życie, tylko ten pająk jest biały. Dobra, whatever. Ponieważ ten pająk jest biały. Ponieważ chciałbym się wydostać z tej wioski, ale nie mogę, ponieważ to jest seria Wiejskie Życie w Minecraft. Może gdzieś w czwartym odcinku, czyli albo w trzecim, pójdziemy gdzieś tak zwiedzić, zbudujemy sobie domek i tam postaram się, żebyśmy zamieszkali. A tak w ogóle to tutaj zrobiłem takie coś, tak? Usunąłem pochodnie i tak, takie szczegóły drobne. Tutaj wstawiłem też to. I tutaj mamy tak piękne moje. Zrobiłem trochę chlebka i tutaj są piękne moje itemki. Łóżka jeszcze nie zrobiłem, ponieważ nie znalazłem trzeciej owcy, ale chyba ją pójdę ubić. A mamy ile żelaza tam? Jedno. Trudno. No i tak. No i tak postaram się jakoś tutaj to ogarnąć. Pozbierałem to zboże, tutaj mi już trochę rośnie. I tak, odcinki na pewno będą codziennie, ponieważ... O, zboże. Ponieważ no, buferuje mi się film godzinę, a wrzucę na YouTube'a, nie wiem, 2 minuty, taki 10-minutowy. Takie jak wrzuciłem dzisiaj, wczoraj nagrałem, takie jak wczoraj nagrałem właśnie takiej długości. No, a tak w ogóle to Escape'a może też dzisiaj nagram, to też będzie może prawdopodobne, ale nagram Escape'a, tak. Zapomniałem, co miałem mówić.
Aha, że nagram Escape'a, tak. No może The Better Together to nie wiem. Zobaczymy. Mam już jednego Escape'a takiego, jak miał Minekusim. No i podejrzewam, że on będzie fajny, tylko to jest nowsza wersja. Jeżeli będziecie chcieli, to będę nagrywać więcej escape'ów ogólnie tak. A jak na razie to mam tylko 10 max widzów z moich dwóch filmików. Well. Dobra, nie będziemy nad tym płakać. I no dobra, będzie dzisiaj, pójdziemy wyruszyć, poszukać miejscówy. O, tak, tak, tu być owca. Tak, i mieć łóżko. Jezus. Oj, oj, oj. Tak. Tak. Critical. Critical. No dobra. Idziemy sobie poszukać miejscówy. Wow, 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 what the O Jezus Maria. Ale bym spadł. Uuu, tak. Wungiel. Wungiel, wungiel. Ale nie, nie ma sensu tam iść. Dobra. Ojej, chlebka nic sobie nie wziąłem. No to trudno, zrobimy workbencha. Mam, bo mam akurat zboże. O, tutaj się szykuje plaża. To się bardzo dobrze składa, bo ja mogę sobie tutaj... Zresztą mogę tutaj się umiejscowić. Co wy na to, tam mamy wioskę. Wszystko będzie spoko. Dobra, no to co tu mamy miejscówkę naszą. Pościnamy te drzewka. Mam już pomysł na drugi sezon. Człowiek na krawędzi. Tutaj mamy krawędź. No. No, postaram się to jakoś tak nazwać. Fajnie. O Boże. Albo po prostu zrobię serię w serii, czyli zrobię serię, to będą te pierwsze dwa odcinki, to będzie seria jedna. Seria w serii będzie się nazywać o Boże. Człowiek na krawędzi, tak. Tak jak już mówiłem, tylko te trawy musimy pościnać. Tutaj jest strasznie dużo. No i tutaj sobie postaram się wybudować domek. Słyszałem, że jabłka teraz wypadają z drzewek. No, zobaczymy. No dobra.
Sadzonki się przydadzą. A taki motyw, że jak jedno drzewo się zniszczy, to potem kładę za nim sadzonkę, żeby odrosło sobie na nowo. A tak w ogóle z Barteksem przygotowujemy na moim serwerze. Tak. Co my przygotowujemy? Aha, gildię, tak. <laughs> O, sorry. Przygotowujemy gildię i może będzie, spodziewajcie się wojny gildii na multiplayerze z Bisem, Zuzik, ze mną i z Dropixem.pl. I może z Francim jakby co. O, skończyło się. No spodziewajcie się tego. Myślę, że to będzie, nie wiem, zrobimy może to w poniedziałek. Nie wiem. Albo jutro. Albo jutro. A tak w ogóle pozdrawiam Weskin Joya, ponieważ przyjrzałem mu się tak, o, jabłuszko. Przyjrzałem mu się tak dzisiaj i no fajne, fajne poradniki gościu robi. No, suba nawet mu dałem, nie ukrywam. Szacun dla niego, szacun dla SKKF-a i dla innych już też. Nie no, spoko. A tak w ogóle to... No i wszystkich pozdrawiam tych, których dzisiaj zasubowałem, bo naprawdę zasubowałem chyba z 25 kanałów. A zresztą chyba na moim kanale będzie widać, czy jaką ilość zasubowałem. No i pozdrawiam ludzi. Naprawdę niektórzy umią robić poradniki fajne. Poradniki o modach, coś. Minecraft Polska też mnie bardzo zachwycił. Dobra. Zachwycił mnie tym, że robi dobre poradniki. Tak. Na temat nowych wersji w ogóle. O kurde, miałem przecież to. Miałem przecież złoto w skrzyni. Nie, mogłem z... A, dobra. No, spoko. Spoko ludzie. No. Spoko ludzie. Tak jak już mówiłem. Tak. Ting, ting. Może będę również nagrywać różne Let's play z innych gier. Mam jedną taką grę, którą może już w części znacie. Jest to gra Combat Arms. Jest to rodzaj gry FPS i no i postaram się coś wrzucić może jutro, taki specjal z niedzieli. A tak w ogóle to może wrzucę to dzisiaj. No. Opatentowałem już opracowałem już, jak się robi miksturki niektóre na multi właśnie, bo już tak się bawiliśmy z kolegami właśnie na temat tych naszych, na temat tej naszej gildii. No i powiem, że fajna rzecz, miksturki do biegania są dobre na życie. Rzucające są, tylko jeszcze nie opracowałem, jak zrobić tą butelkę do rzucania. Popatrzę może na MineWiki. Nie opracowałem tego, jak się robi te do rzucania, ale zrobię, ale na pewno zrobię jakiś poradnik na temat, jak robić różne takie Jezus, miksturki. I to myślę, że wielu graczom się to przyda. Ponieważ MineWiki, no może niektórym się nie chce na to wchodzić, a tutaj będzie to uproszczone. No, będzie to uproszczone po prostu. Tak jak już mówiłem. No, ludzi tutaj nie ma i coś nie słyszałem, że mogą się respawnować. O Jezus. Teraz dopiero wpadłem. No, nie słyszałem, że mogą się respić, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Bo mnie to nie przeszkadza, że ich nie ma, a właśnie mi bardziej przeszkadza, gdy są. Ale chciałbym się spotkać z tym przypadkiem, gdzie to właśnie musi wypaść złoto z naszego NPC-ta. No fajnie by było, przydałoby to się nam. Zrobimy sobie łóżko i nie wiem, czy będę to już kończyć, czy po prostu potem to utnę. Ale szkoda by było. No. No i to może na tyle będzie. Może, nie wiem, zobaczymy.
No i może, nie wiem, zobaczymy. Szkoda, że łóżko nie wychodzi z różnych kolorów, jak się zrobi, bo na przykład ktoś by sobie różowe zrobił, mogło być różowe, ale nie narzekam, takie też może być. Na innych teksturpakach spoko to wygląda, ponieważ są... Jeszcze nie spałem tu nigdy, więc zobaczmy. Łóżka creeperów, to też się bardzo przydaje. O co jest, dlaczego spadłem z łóżka? Ha, ja mogę niszczyć śpiąc. No spoko. No to nie wiem. Zjemy sobie coś. Przejdziemy się. No i zobaczymy, jak to będzie. Ja mam 15 FPS-ów i pewnie mnie strasznie ścina, ale i chyba nagram to ponownie. Strasznie mnie to wkurza, ale jeżeli u was też strasznie ścina, ponieważ na 15 FPS-ów ja sobie gram normalnie, ale gdy nagrywam, wczoraj miałem 30 FPS-ów i to było pięknie. No i tak, no i to chyba będzie koniec na tyle. W poprzednim odcinku radzę sobie trochę podgłośnić, ponieważ no było cicho, a nie wiem, dlaczego tak się cicho nagrał. Robiłem test przed chwilą i wychodziło wszystko ładnie, ale no powinno być wszystko ładnie. No to cześć. Widzimy się w następnym odcinku. No to siema.